Chcesz mieć nauczyciela angielskiego dwadzieścia cztery na siedem za darmo? Nie potrzebujesz ani drogich kursów, ani nawet native speakera. W tym filmie pokażę Ci, jak w pięć minut stworzyć własnego asystenta nauczyciela języka angielskiego kompletnie za darmo za pomocą czata G P T. Sprawdzi on Twoje błędy, wytłumaczy gramatykę i wiele, wiele więcej. Sprawi, że staniesz się mistrzem konwersacji. Brzmi zachęcająco? Zaczynajmy! Zacznijmy od tego, dlaczego naprawdę warto to zrobić. Po pierwsze, ChatGPT nigdy się nie męczy, ma nieskończoną cierpliwość. Jest o wiele tańszy niż korepetytor, no bo jest tak naprawdę za darmo, zwłaszcza w tej darmowej wersji. Działa dwadzieścia cztery na siedem. Możesz uczyć się angielskiego w nocy, w pracy, w autobusie, gdziekolwiek, kiedykolwiek chcesz. Dopasowuje się do Twojego poziomu. A jeden, B dwa, C jeden. Zawsze będzie wiedział, co robić, jak odpowiadać, tak żeby dopasować się do Twojego poziomu. No i ChatGPT nie ocenia, nie stresujesz się, nie czujesz wstydu przed popełnianiem błędów, nie boisz się mówić, pisać, nie boisz się próbować. No i oczywiście uczysz się w swoim tempie. Brzmi jak bajka, ale to działa. Sam korzystam z czatu G P T w nauce francuskiego od już jakiegoś czasu, od kilku miesięcy i widzę ogromne postępy każdego dnia. Żeby stworzyć naszego prywatnego asystenta, nauczyciela, potrzebujemy konta na ChatGPT, dostępu do internetu, no i telefonu czy też komputera. Nie musisz nic płacić, nie musisz instalować dziwnych aplikacji. Wchodzisz i działasz. Dobra, pierwsze co to wpisujemy ChatGPT w naszą wyszukiwarkę i klikamy pierwszy link i mamy już interfejs czatu, ale załóżmy konto. Klikamy zarejestruj się za darmo, wpisujemy e-mail, podajemy hasło i logujemy się na naszą platformę. Jak się zalogujesz, będzie to wyglądać bardzo podobnie. Tutaj z lewej strony będziesz miał menu swoich obecnych czatów, ale będzie to tak naprawdę to samo. I teraz wpisujemy jeden bardzo prosty prompt, który ukształtuje tożsamość naszego chatbota. Wpisujemy: zachowuj się jak mój osobisty nauczyciel angielskiego, poprawiaj każdy mój błąd, tłumacz, dlaczego coś jest źle i dawaj przykłady. Rozmawiaj ze mną tylko po angielsku, chyba że poproszę inaczej. Jestem początkującym na poziomie A jeden. Ok, i zobaczymy, co on tam nam wypluje.
No i powiedział, że jest naszym nauczycielem, będzie poprawiał błędy. No let's start, please write your first sentence in English. Jakieś pierwsze zdanie. Na przykład hello. Możemy po prostu zacząć od prostych rzeczy. Hello, my name. E, I zróbmy błąd. My name are na przykład Artur. I powinien on ten błąd nam poprawić. Tak jest. Mhm. Mamy correct, czyli poprawna wersja. Hello, my name is. Mamy nasz błąd zaznaczony. Napisałeś you wrote my name are. I mamy wytłumaczone, dlaczego używamy are, dlaczego używamy is. I mamy różne przykłady. Za chwilę pokażę Ci naprawdę kilkanaście sposobów wykorzystania naszego personalnego, osobistego nauczyciela. Jeśli nie rozumiesz, o czym on mówi, możemy poprosić nawet po polsku. Tłumacz, tłumacz błędy po polsku. I mamy. Dlaczego? No bo name to liczba pojedyncza, a więc używamy is, a nie are. Are jest dla liczby mnogiej i tak dalej, i tak dalej. Także w każdej chwili możemy dostosować tego naszego nauczyciela. Możemy mu mówić i mów prościej, używaj prostszego słownictwa, używaj bardziej zaawansowanego słownictwa, poprawiaj moje błędy po polsku, wytłumacz moje błędy po angielsku. Naprawdę możemy robić, co chcemy. Możliwości naprawdę są nieograniczone. Możemy spróbować po angielsku, na przykład explain, wytłumacz na przykład present simple. No i tłumaczy nam po angielsku. Jeśli byśmy napisali na przykład explain present simple in Polish, albo po polsku byśmy napisali wytłumacz present simple, zrobiłby to po polsku. Mamy użycie, mamy strukturę i możemy go poprosić na przykład o zadania. A później, jak zrobimy te zadania, możemy go poprosić o klucz odpowiedzi. Możliwości są nieograniczone. Najważniejsze to wpisać ten prompt, a później ten prompt udoskonalać. I to jest dziecinnie proste. Wydawać by się mogło, że zbyt proste, że żeby taki stworzyć takiego idealnego chatbota trzeba jakieś nie wiadomo jakie prompty, ale nie. To jest tak proste, że aż zbyt proste by się mogło wydawać. I tyle. Teraz jesteś w stanie naprawdę robić wszystko z nauczycielem. Możemy jeszcze wykorzystać mikrofon. Tutaj klikniemy i będziemy dyktować. Możesz po angielsku mówić. Będziesz ćwiczył mówienie, wymowę.
Ok, i w jaki sposób możesz wykorzystać tego chatbota, tego swojego osobistego nauczyciela? Przede wszystkim do rozmów i konwersacji. Możesz prowadzić jakiś codzienny small talk typu hi, how are you? Na przykład what did you do today? Co dzisiaj zrobiłeś? Opowiedz swojemu czatu o swoim dniu. Możesz rozmawiać na nieco bardziej skomplikowane tematy. Polityka, technologia, ekologia, biznes. Możesz odgrywać różne scenki sytuacyjne. Wyobraź sobie, że jesteś na lotnisku albo w sklepie, w restauracji, w wypożyczalni, nie wiem, samochodów, cokolwiek. Możesz się dogadać i możesz z tym czatem zmieniać rolę. Raz ty jesteś kupującym, ty raz jesteś sprzedającym. Możesz pytać o nowe słówka w trakcie rozmowy. Możesz pytać, jak to słowo, jak to wyrażenie będzie po angielsku. Oprócz tego korzystaj z czatu do poprawiania Twoich zdań. Pisz zdania, a niech czat je poprawia. Poproś o różne alternatywne wersje, na przykład spytaj, jak powiedziałbyś, jak napisałbyś to zdanie bardziej na przykład formalnie, albo mniej formalnie, albo zapytaj, jak powiedzieć to bardziej naturalnie. Oprócz tego możesz wykorzystywać tego nauczyciela naszego A I do gramatyki, do tłumaczenia gramatyki i różnych zasad gramatycznych. Pytaj o wyjaśnienie czasów, poproś o przykłady zdań. Możesz poprosić o ćwiczenia gramatyczne, wy-, zrobić te ćwiczenia i poprosić później o klucz. Możesz porównywać razem z nim różne struktury, na przykład kiedy używać will, a kiedy going to. Możesz też tworzyć z nim różne quizy, gry. Na przykład zagrajmy w grę i czat wymyśli jakąś grę, na przykład musisz, czat pomyśli o jakiejś rzeczy, a ty musisz zadawać zamknięte pytania i odgadnąć, co to jest, albo kto to jest, albo inne różne gry. Możesz uczyć się fenomenalnie słownictwo, czyli pytaj o nie tylko słówka, tłumaczenia, ale różne synonimy, idiomy, czasowniki frazowe. Możesz poprosić, żeby stworzył listy słów na dany temat, na przykład słownictwo związane z podróżami, z pracą, z hobby. Możesz poprosić, żeby stworzył przykładowe zdania z tymi wszystkimi słowami, tak żebyś zobaczył te słowa w kontekście. Możesz oczywiście pisać różne teksty. Możesz go poprosić, żeby wygenerował Ci polecenie albo temat do rozprawki, maila. Możesz poprosić o wzór o C V po angielsku i razem z nim, razem z czatem pisać to C V. Pisać jakąś rozprawkę, e-mail, list i później poprosić, żeby sprawdził czat to, co napisałeś. Oczywiście wykorzystuj swojego nauczyciela A I do tłumaczeń. Możesz tłumaczyć z polskiego na angielski, z angielskiego na polski. Możesz prosić, żeby porównywał różne tłumaczenia, które jest lepsze, które jest gorsze, które brzmi bardziej naturalnie. Możesz dzięki temu chatbotowi podtrzymać swoją motywację, poprosić go o plan nauki, że regularnie może Ci czat rozpisać, co dzisiaj robimy, czym będziesz się zajmował, tak żebyś miał konkretny plan działania na, na dzień, na tydzień, na miesiąc. Oczywiście możesz go poprosić też o jakieś takie różne kreatywne pomysły, typu opowiedz mi jakiś żart po angielsku i później spróbuj go wytłumaczyć, dlaczego on jest śmieszny dla Anglików. Poproś o wiersz, piosenkę. Możecie razem analizować słowa jakiejś ulubionej twojej piosenki. Możesz grać w gry słowne, tak zwane łamacze językowe, tongue twisters, jakie ta, jakieś takie skomplikowane wyrażenia. Oprócz tego możesz nawet zasymulować egzamin. Poproś o pytania typowe na przykład dla matury, pytania typowe dla egzaminu First Certificate i tak dalej, i tak dalej. I tak naprawdę ta lista nigdy się nie kończy. Ogranicza cię tylko i wyłącznie twoja wyobraźnia, bo wszystko jesteś w stanie z tym czatem zrobić. Nie ma żadnego limitu stylu, nie ma żadnego ograniczenia. Także naprawdę zachęcam do wypróbowania chociaż przez chwilę tego asystenta indywidualnego, osobistego nauczyciela angielskiego i na pewno będziesz zadowolony. Na koniec jeszcze kilka porad, jak efektywnie, skutecznie uczyć się za pomocą tego czatu. Ustal sobie codzienną porę, regularnie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut, kiedy będziesz się uczył. Stwórz taką rutynę, bo to jest najważniejsze, żebyś regularnie zaglądał do tego czatu. Jedyny minus czatu G P T jest taki, że jednak nie zastąpi on w stu procentach żywego człowieka, tych interakcji ludzkich. No i czat nie będzie do nas mówił, także nie będziemy za bardzo ćwiczyć słuchania, ale możemy go oczywiście poprosić, żeby znalazł nam jakieś materiały do ćwiczenia, do słuchania. Niemniej nie zastąpi to w stu procentach człowieka, ale mimo to jest to świetne narzędzie, które naprawdę warto spróbować. I to tyle. Masz w kieszeni osobistego nauczyciela języka za zero złotych. Teraz tylko musisz go używać regularnie. Zachęcam jeszcze do zapoznania się z poradnikiem do świetnej aplikacji do fiszek Anki. Kliknij w odnośnik, który pojawił się na ekranie, żeby zobaczyć ten film teraz.